Się robi niebezpiecznie. Eee! O shit, o shit, o shit, no, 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 no. Gdzie jest reszta ekipy? Halo? Kurde, już mokro pod pachami się zrobiło. Tam, no tak w sobie dopiero co wstałem, bo miałem wstać wcześniej, ale nie wyszło. Jakoś tak. I co? No i jedziemy, no nie z WoWem na padzie. Robię dalej challenge. Dobra, to co? Najpierw musimy się wrócić znowu do tamtych dziadów. Właśnie, fajnie byłoby się załapać do gildii Gucia. Gdzieś tutaj biega gra. Koguto. No, to patrz jakiś flex, bo w, w przebraniu lata. Ale damage już siekasz, no kurde wela, no nie, na, na low level mobkach. I trzysta sześćdziesiąt robię, pa, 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 pa na to. Woo! Czekaj. Woo! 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 Chciałeś to? Chciałeś to? Zok, zok. Czy ty szczekałeś? Co? Czy ja szczekałem? Ja robiłem trzysta sześćdziesiąt. Siup. Łobd, obdysz, łobdysz. A może szczekałem z rana? Kto mi zabroni, halo? Jest dwunasta, mogę sobie szczekać. Nie ma ciszy nocnej. I łobdysz. Podysz. Podysz, podysz. A masz. Żeglarzu. Już nie wrócisz do domu, do dzieci i do żony. Ech. Dobra, idziemy, idziemy na świnie. To takie na dwóch nogach. Dobra, idziemy na świnie. Let's go. Podskokach, hop, siup, hop, siup. O, tam to nie idziemy. Tam to biją, tam biją. No to jakiś hunter biega, dobra. Fajnie, jest tak staję bokiem i puszczam takie boczne kulki. Co za gierka? World of Warcraft. Klasyk nad klasykami, legenda gier M M O R P G. Straszne ścierwo ogólnie. No ale zawsze się dobrze do tego wraca. Niestety. Dobra, czekaj, bo jakiś oklep zaczynam dostawać. Się robi niebezpiecznie. Eee! O shit, o shit, o shit, no, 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 no. Gdzie jest reszta ekipy? Halo? Zabierać mi ich stąd. Jesus freaking Christ. Ja tu sobie biegam, kurde, zadowolony. Dobra, tu zrobione, ale to jeszcze ziomeczkom pomogę. U mnie w nocy minus dziesięć, minus jedenaście, elegancko. No, to, to dobra pogoda na morsowanie teraz. A to wiesz, że w morsowaniu nie o to chodzi, żebyś latał z gołym. O, to, to nie to, to nie, nie, nie. Tam to może coś, ktoś podpowiedział coś, no nie? Tam nie udajesz morsa, że wiesz, że wychodzisz z, z, z gołą morlinką i robisz ar, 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 ar. Mamy nowy przepis. Ciekawy jest ten przepis, bo to jest Scorpius Surprise, tak? I opis mówi tak, że leczy nas, no nie? Do momentu, do, jeśli, o, oczywiście jeśli nie, nie wgryziemy się w woreczek z jadem. Ciekawe, nie widziałem tego wcześniej. Najgorsze w tym wszystkim może być to, że tak tutaj człowiek się przygotowuje, tutaj robi sobie gotowanko i inne rzeczy i kurde za godzinę się wywali na głupi ryj, no nie?
Zok, zok. O, jedenasty level. Nice. Możemy sobie dać teraz punkt talentu. Dam sobie w to, a co? Idziemy na harpie. Panie, panie z piórami, które latają z gołymi, to są właśnie harpie. Kurde, już tutaj ktoś buszuje. To są jakieś worki w ogóle? John Boney, what? A, kurde. No ona tam sobie siedzi, nic z nią nie zrobię. O, shit, druga harpia. Dobra, trzeba uważać. Worki, worki, worki. Są worki. Kurde, to wszystkie wory pozabierali gnoje jedne, no. O, co chłop ma tu siekierę jakąś? O kurde. A czterdziesty poziom, a panie tu. czterdziesty poziomy to nie w kij pierdział. Tutaj trzeba się pokłonić tutaj tym ludkom. O, i dostałem buffa jeszcze. Wow. No, chopie, traf kijem. Kurde, ile tu ludzi biega, co jest? No, trochę ludzi gra w tego hardcora, no. To trochę niedobrze, za dużo konkurencji. Też to, to ciężko się zapuszczać dalej, no bo tak, teraz tutaj leżą te truchła, ja sobie wbiegnę tam, i zrespi się jedna, dwie harpie i, i dupa. Zacznę uciekać, pojawi się kolejna, rzuci się na mnie trzecia i już jest niefajnie, no nie? O, spróbuję skrzyneczkę otworzyć. Let's go. Kurde, już na mnie się jakieś gówno rzuciło. Ja, damn it, z góry, naprawdę. Nawet nie będę mógł zlutować z niej niczego. O, dobra, zleciała do mnie. Zaraz ktoś przyjdzie i zabierze mi skrzynkę, zobaczycie. A może i nie. Jak to kombat? Halo? Jaki kombat? Kurde, nie, no, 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 no. Shit, no come on! Ja pierdzielę. Właśnie, to jest to, o czym mówiłem, oj, cyk, kolejna, no nie? Dobra, teraz się nie ruszyć, nie oddychać. Bo jak się ruszy... Kurde, i tak się rzuciło na mnie, god damn it. A, dobra, ktoś, ktoś już zabrał, zdjął ze mnie. O, trochę niedobrze z tym totemem. Dobra, muszę stąd zwiewać. O shit, co jest? Co tu robi Alluch? Kurde, już mokro pod pachami się zrobiło. Gałganie, co ty tutaj robisz? Chłop stoi i się patrzy. Zajdę szybko do stolicy. Matko, chopie, idź stąd, kurde. Nie czuję się przy tobie bezpiecznie. Ufolodzy. Ej, to jest ta gildia tego, Gucia. Ciekawe, czy, czy, czy Gucio by mnie przyjął do gildii. <laughs> Autorun, let's go. Dobra, tutaj w tej jaskini muszę uważać na jednego śmierdzącego typa, który się nazywa Gazus, który poprzednim razem jak grałem na hardkorze, to mnie ubił. Gnój jeden śmierdzący. Ale dobra. No to robimy kolejne podejście do pana Gazuza. Mamy z nim do wyjaśnienia coś nie coś. Dobra, mam tutaj czachuszkę do zabierania życia i... I się nie uleczyłem. Niemożliwe, że on jest taki mocny. No nie no.
Wypadnę. Ja pierdzielę, poważnie. Gdzie za bardzo się nie będę zapuszczał w tą jaskinię. Aha, że tam będzie jakieś, jakaś, jakaś ekipa, to może, to może, czemu nie? Ale tak to trzeba tutaj mega uważać. Czekaj, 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 żebym się za bardzo nie zapuścił, bo... Bo tutaj jest naprawdę ciężko. Ziomuś, czy ty chcesz może questa zrobić razem? Dobra, prowadź, wodzu. No tak, i wznikanko. Oho, kurde, drugi się rzucił. Shit. Shit, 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 shit. Dobra, trzeba uważać. No, bij pan. No tak, mógłbym jeszcze pobić krokodyle w sumie. Bo jeśli chodzi o te na przykład Dark Storms, to Fizzle's Claw, tego na razie nie będę ruszał, bo tam łatwo, bardzo łatwo zginąć. Kurde, chłopie, gdzieś ty się schował tutaj w skałach. Mam dla ciebie towar. Tarcza dosze. Jest dwunasty poziom, elegancko. Tańsze czy większe? Obrażenia. No jak będę na razie większy. O, znalazłem amulet, what? Kurde, szybko. Myślałem, że z dobre pół godziny tu będę siedział. Ehehehe. Tak, męża zeżarły krokodyle, no co zrobisz, no. Trudno. Dobra, y, miałem pójść w tamtą stronę, bo tam zostawiłem questa. Na, na hardkorze nie można nic zostawiać, no nie? Tutaj najlepiej wyczyścić się z krainy, z dany obszar z questów. To będę musiał lokację zmienić na trochę inną, żeby trochę poziomów podbić, żeby pójść do kolejnej krainy. Trzeba się przygotować maksymalnie jak najlepiej. Dobra, idziemy najpierw tam sprowokować tego gałgana, co jest na dole. Nauczę się skilli i polecę do zdechlaków. Tam spróbować kilka questów porobić, żeby dobić się tak z piętnasty poziom, myślę. No tutaj z tym gałganem trzeba pogadać. Epa, epa, epa. Właśnie, co to może nowo przybyłych ludzi. Czy wy macie jakieś postanowienia noworoczne? Czy może zaczęliście coś realizować? Bo coś macie w planach? Tak, by the way. Ja na przykład chciałbym w tym roku przeczytać pięćdziesiąt różnych książek. Sobie spisać sobie wszystko elegancko, żeby było. I sobie później codziennie wypominać. Ty śmierdzący leniu, nie przeczytałeś znowu dzisiaj nic. A ja do siebie, a ja i tak nie umiem czytać. I tak naprawdę chodziło mi o książki z obrazkami. Co, gówniarz, znowu nie czytałeś? Nie chuchni, nie czytałeś. Fire Nova Totem, Purge. W sumie dobrze byłoby tego questa zrobić na Fire Totem. Czy na razie żyję sobie bez tego totemu, więc nie jest źle. Na razie sobie ja, to ja sobie polecę Zeppelinem do Tirisfal Glades. Na razie na Barrensy się nie będę wybierać, bo tam bardzo łatwo śmierć będzie. Nie o to nam chodzi, no nie, nie można zginąć, gdyby ktoś nie wiedział. Dobra, poczekamy sobie na balon. Balon, balon. Dobra, tylko muszę sobie przypomnieć, który to był. Dobra, i te, nie spaść ze statku, to będzie dobrze. I tak też się zdarza.
Dobra, jest Tirisfal Glades. Holy Pew, fajny nick. Kosmokał. Dobra, jesteśmy Undeadów. Że tutaj już będzie ponuro, tutaj nie będzie świeciło słońce. Idziemy sobie do Brill. Jeśli chodzi o klasyka, to brakuje mi tu, tutaj tylko achievementów. Achievementy jeszcze byłyby całkiem spoko, nawet na, na, na samego tego hardcora. No tak jak są, jak są te osiągnięcia w grach, to jakoś tak człowiek bardziej się motywuje, mi się wydaje, że jest coś do zrobienia, no nie, i później dostajesz jakąś tam, nie wiem, plakietkę, cokolwiek, taka niby głupota, ale jednak. Oho, rarka. O kurde, zniszczony. Tak jak przez drzewo, let's go. Bardziej w prawo mógłbym na razie skręcić w sumie. Innego questa zrobić. Dobra, teraz pytanie, czy ktoś tutaj, kurde, może się czai na tego typa, co jest w tym domku? Bo ja go solo nie zrobię, nie ma szans nawet, no nie? Ja też nie chcę za dużo tych gałganów tutaj ściągać. No ten chłop nie jest taki łatwy. To jest ciekawy patent, bo możemy sobie skakać przez płotek i możemy tak sobie poszukiwać mopka. Proszę bardzo. Tyk. <laughs> W sumie to w taki sposób mógłbym spróbować tego bossa zrobić, no nie? Znaczy bossa, no tego typka questowego. To byłoby niegłupie. Co to jest? To jest ten Magodai. Spróbuję uciec, spróbuję się to jakoś e, przygotować do tej walki. Kurde, ale on się szybko rozpiął. Spróbuję tego gnoja tutaj wyciągnąć. Shit, kurde, na plecach, come on! Niech was szlak. Kurde, trzeci, no bez jaj! No nie, jak to? Skąd oni to się wzięli? Dobra, tam... Boże, jak ten koleś dobrze, on się tam znalazł. Pomogę mu. O shit, man, ale chłop mi dupę uratował, no nie. Będziemy kończyć na dziś. Na, na razie dwunasty poziom, prawie trzynasty wbity, więc git. Co, polecam na pewno wpaść na Discorda, żeby być gdzieś tam na bieżąco ze streamami, w ogóle z materiałami, którym zamierzam gdzieś tam dograć, nagrać. Więc myślę, że, że spoko sprawa, komuś się nudzi. Nudziła się taka standardowa gra, gra w WoWa, no to myślę, że granie na gamepadzie, myślę, to będzie, to jest ciekawe wyzwanie. O shit, drugi murlok, o tym mówiłem właśnie. I trzeci, shit, dobra, nie, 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 to jest ewakuacja, słuchajcie, to jest ewakuacja, biegniemy bokiem, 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 bokiem.